Cześć, witajcie. Nie popatrzę się teraz na Was, bo prowadzę samochód. Mamy złotą polską jesień. Aż się chce wyjść z tego domu, pojechać na wieś i troszeczkę popracować. 22 stopnie Celsjusza pokazuje nam termometr. Dzisiaj w odcinku troszeczkę Wam przybliżę ideę permakultury. Opowiem, o co w tym wszystkim chodzi i przede wszystkim jak ja to rozumiem i jak ja będę właśnie chciała stosować zasady permakultury na końcu wsi. Także zapraszam Was serdecznie i jedziemy z koksem! Permakultura. To słowo zostało zapisane pierwszy raz prawie 100 lat temu. Natomiast w latach 70. ubiegłego wieku permakultura została zdefiniowana. Permakultura to, zgodnie z definicją, sposób projektowania ekologicznego, zrównoważonego w zgodzie z naturą. Permakultura zawiera w sobie trzy główne punkty. Po pierwsze, szacunek dla ziemi. Dla ziemi jako dla naszej planety. Domu, w którym mieszkamy i z którego czerpiemy życie. Po drugie, szacunek do ludzi. Jako do ludzi. Po prostu. Oraz po trzecie, dzielenie się. Ogólnie rzecz biorąc, dzielenie się wszystkimi nadwyżkami, które udało nam się pozyskać, żeby spełnić punkt drugi, czyli szacunek dla ludzi, do ludzi. Definicja permakultury oczywiście ewoluowała, zmieniała się delikatnie, ale zawiera ona w sobie kilka bardzo ważnych zasad, którymi ludzie stosujący permakulturę się kierują. I żeby nie było, że jestem jakimś tutaj mądralą i że się na permakulturze znam, to po prostu odeślę Was do Wikipedii, bo ja permakultury dopiero się tak naprawdę uczę. Słowo permakultura być może usłyszałam już kiedyś, ale z tego co pamiętam, to pierwszy raz miałam z nim styczność około roku temu. Także jestem totalnym laikiem i wszystko co wiem, przeczytałam w internecie.
Wychodzimy na otwartą przestrzeń, gdzie będzie trochę wiało, więc prawdopodobnie będziecie słyszeć w większości szum. Więc biegnę dalej, żeby nagrać Wam dalszy materiał.
Poprzez spędzanie czasu na współpracy z naturą możemy zaprojektować rozwiązania odpowiadające naszym potrzebom. Poprzez stworzenie systemów gromadzących zasoby podczas dobrobytu możemy zachować je na gorsze czasy. Zapewnij sobie naprawdę użyteczne owoce wykonywanej pracy. Musimy ograniczać nieodpowiednie zachowania, aby systemy mogły sprawnie funkcjonować. Korzystaj w pełni z obfitości natury, aby ograniczyć zachowania konsumpcyjne i zależność od zasobów nieodnawialnych. Gdy doceniamy i używamy wszystkie dostępne zasoby, nic się nie marnuje. Patrząc z dystansu, możemy obserwować wzorce w naturze i społeczeństwie. Mogą one stanowić trzon naszych projektów, do których dodamy następne szczegóły. Gdy umieszczamy właściwe rzeczy na właściwym miejscu, powstają między nimi związki i rzeczy te pracują wspólnie, nawzajem się wspierając. Małe i powolne systemy są łatwiejsze w utrzymaniu niż duże. Lepiej wykorzystują zasoby lokalne i dają wyniki bardziej zrównoważone. Różnorodność zmniejsza wrażliwość na zagrożenia i wykorzystuje unikalne właściwości środowiska, w którym się znajduje. Najciekawsze sceny rozgrywają się w miejscach granicznych. Są to często najbardziej cenne, różnorodne i produktywne elementy systemu. Poprzez uważną obserwację możemy pozytywnie wpływać na nieodwołalne zmiany, interweniując we właściwym czasie.
Permakultura czerpie przede wszystkim z obserwacji natury i z tego, co dzieje się w środowisku naturalnym. Żebyście mogli zobaczyć, o co tu w tym wszystkim chodzi, najlepiej udać się do lasu. Pobiegnijmy tam. Jesteśmy. Chodźcie troszeczkę w głąb, zobaczcie, co się dzieje w lesie i zrozumcie razem ze mną zasady permakultury. Las to świetna inspiracja dla wszystkich zainteresowanych tematyką permakultury, bowiem jest to idealny przykład tego, jak permakultura powinna wyglądać. No więc jak powinna wyglądać? Ja rozumiem to w ten sposób, że rośliny rosną i z gleby pobierają składniki naturalne. Wyciągając plon z gleby, zabieramy wszystkie składniki razem z plonem. I w ten sposób wyjaławiamy nasze podłoże. Więc trzeba w jakiś naturalny sposób zatrzymać wszystko, co najcenniejsze w glebie. Można to zrobić na przykład ściółkując glebę. I ściółkowania powinniśmy właśnie uczyć się, chodząc do lasu. Zwróćcie uwagę na najniższe partie lasu, na ziemię, na poszycie leśne. Jest idealnie i pięknie wyściółkowane. Wyściółkowane za pomocą tego, co tutaj rosło, czyli mamy tutaj igliwie, liście, gałązki. Wszystko, co pobrała roślina do tego, żeby żyć, zwróciła w tym miejscu. A to kropka. I tu jest ta pierwsza sytuacja, którą Wam chciałam pokazać. Tutaj mamy trawnik, łąkę, chwastnik, pięknie zielony, soczysty. A tutaj mamy przesyłkę karton. Ten karton tutaj leży przez tydzień, to jest tylko tydzień. I chciałam Wam pokazać różnicę w wybarwieniu.
Mam nadzieję, że Wy to widzicie, że trawa pod kartonem zrobiła się jaśniejsza, bo nie ma dostępu do słońca, więc zaczyna powoli po prostu obumierać. To jest tylko tydzień leżenia kartona. Teraz wyobraźcie sobie, że ten karton leży dłużej i po prostu trawa i wszystkie chwasty obumierają. I o to po prostu chodzi w ściółkowaniu gleby za pomocą kartonów. Wszystko, co dziś obejrzeliście w filmie, jest wiedzą teoretyczną, którą przeczytałam w internecie, tudzież zobaczyłam na różnego rodzaju filmikach YouTube'owych lub w podcastach tematycznych. Natomiast jeśli chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało u mnie na końcu wsi w praktyce, to zapraszam do dalszego oglądania mojego kanału. Subskrybujcie, komentujcie, dostarczajcie mi wiedzy. I co? Jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Miastowej na końcu wsi.
Teoria przedstawiona w filmie to tylko ułamek wiedzy na temat permakultury. Zapraszam do wspólnego zgłębiania tego tematu.